Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Norland. A już na wstępie chciałbym poprosić o zostawienie łapki w górę, oczywiście komentarza, miłego bądź mniej miłego, ale zachęcam. Oczywiście zachęcam o subskrybowanie mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. I co? Lecimy dalej. W poprzednim odcinku mieliśmy niezapowiedzianą wizytę bandytów, którzy skończyli marnie. A my co? A my dalej się rozwijamy elegancko. Oj, bolesna rana. Zaraz będziemy mieli ziółka. Bardzo fajnie. Oczywiście brakuje nam trochę... Oj, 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 co to jest? Kri. To chyba ten. Przynajmniej tak można wywnioskować z kolorów. Armia agresora, buławnik, poziom 8-1 z lekkim pancerzem i tarczą, Lord Szermierz z ciężkim pancerzem i tarczą, łucznik poziom 8-1 6, król szuka pomocy sąsiadów, którzy zechcą go wesprzeć. Ja mam kuźwa ledwo uzbrojonych chłopów, człowieku. Jakieś maczugi bez żadnego pancerza. Matko i córko niewyszkolonych. Zresztą już nie wspomnę o moich lordach, którzy się nie nadają w ogóle do walki. Nie. Przepraszam, ale nie. Musimy na razie zadbać o siebie. Zielarz, the building is built, ok. Ok, kopalnia działa. Mamy tutaj barak jeńców, bardzo fajnie. Walnijmy tutaj jakąś drogę delikatną, proszę bardzo. Okej, mamy warsztat, bardzo fajnie. Przydałoby się opracować kolejną technologię, a przynajmniej zlecić opracowanie kolejnej technologii, jaką będzie może wieża obronna. Lomil. Nasza izborka, z tego co pamiętam, jest w ciąży. Przeżyto orgazm plus 3, fantastycznie.
Nialaf on Marcus. Ruitko bifio I Bendarland. I dibindio. Nialaf on nodi on your wifien go bifio. Nialaf.
W sumie nie pamiętam, ale coś mi tak się wydaje, że ona jest w ciąży, ale nie dam sobie ręki uciąć.
Kim ty jesteś, gościu? Włóczęga i jeniec. A, ty jesteś naszym jeńcem. Czy nie? Nie. Kurna, w sumie nie wiem. Dobra, nieistotne. Wpada do nasz handlarz. Wpada do nasz handlarz. Brawo, Łukasz. Tak, trzeba zobaczyć, co ciekawego ma dla nas. Może jakieś fajne podręczniki technologii. Gdzie jest kuźwa nasz król? Halo? Chyba spędza czas z córką. Czy z kim? Chyba tak. What the fuck? No w taki sposób, chłopie, to ty z nikim nie pohandlujesz. Dobra, zdążył. Fantastycznie. Plac treningowy biorę w ciemno. Kuźnia broni. Oj tak. Huta. Ale kasy. Strasznie dużo kasy wydam na to wszystko. Podatek od wojowników. Fantastycznie. Teraz tak. Czy ja mam coś wartościowego na sprzedaż? Swoją drogą trzeba uruchomić handel. Mamy już dużo bimbru. Tam mamy jednego sąsiada, z tego co pamiętam, który jest bardzo chętny, jeśli chodzi o... Dobra, tą duszoną brukiew sobie daruję i tak za dużo kasy wydałem. Natomiast, dobra, niech się chłopaki prześpią i dziewczyny. Strasznie dużo kasy wydałem.
Dobra. Mamy nowy dzień, wchodzimy w świat. A to ich będą atakować. Zaraz się okaże, że nie będzie z kim handlować. Czy ja dobrze widzę? Jak oni do mnie wpadną, to już pograne, nie? Niby ścieżka prowadzi gdzieś tam. Ale przechodzą przez moją prowincję, trochę się tego obawiam. A gdzie to było? Miasto kupuje bimber. Poziom trzeci, poziom 12. Będą codziennie kupować 50. To jest dużo. 4 za sztukę. Niezła cena. Wyślijmy posłańca. I tyle. Okej, stać nas na rozbudowę kopalni. To ja zrobię to z przyjemnością. O, fajnie, że cię olśniło. Dobra. Teraz chwila, chwila, chwila. Wiedza. Ta obróbka mięsa. Mamy trochę tego. Chyba bym poleciał w plac treningowy na razie. Propozycja sojuszu mamy. Z Ugrad. Ja mam wrażenie, że Nie chcę się pchać na razie z nimi w sojusz. Dlaczego? Ponieważ grozi im atak. I tak naprawdę po co ja mam się pchać w wojnę? Dostajemy opłatę daniny. Wspaniale. Zajrzę w produkcję. Dobra, nie wygląda to źle. Okej, to już wiem. Tutaj nam przybyło, co? Okej, sukces. Uruchomiliśmy pierwszy handel. O, tutaj gość będzie rozwalał obóz bandytów. Fantastycznie, już są zadowoleni. Mamy handel. Teraz tak, świat. Odkryliśmy mielerz, tak więc chyba potrzebuję kancelarii. Co się z tobą dzieje? Seksualne pożądanie i niedożywienie. To jest ciekawe. Może dlatego, że jest przerobiony chłop, nie? Bo to jest chyba nadzorca wszystkich naszych... Tak. To już jest ulepszone? Ulepszone. Fantastycznie. Fantastico. Zmienimy zarządcę. Ja pierdzielę. Tylko nikt inny się do tego nie nadaje, tak na serio. Dobra. Niech król się też czymś zajmie produktywnym. What the fuck? Czekajcie, co tu się stało, bo nie jestem pewien.
Mamy jeńca. Okej. A ty skąd jesteś, gościu? Masz... Stąd jesteś, okej. Jezu, jakich tutaj... Co tu się stało? No jeszcze takiej rozgrywki nie miałem. Węgiel. Okej. Dobra. Później sobie ten tartak przerzucę tutaj, żeby się tych drzew wyzbyć. Przybyli imigranci 3. Fantastycznie. Potrzebujemy nowych rąk do pracy. Chcę jeszcze zajrzeć do finansów, gdyż ponieważ... Wiecie co? Zrobiłbym tak i tak. Żeby wojowników było stać na trochę lepsze rzeczy. No. Tak o. Dlaczego by nie? Stranadar ujawnia zamiary. Okej, pokaż mi swoje statystyki. Okej, ty se graj. Chłop się chyba modli. I zborka lada moment powinna urodzić. Na to wygląda. Rodzi się Selena. Jest Selena. Oczywiście edukacja od samego początku. Okej, masz smykałkę do perswazji. A gdzie jest jeszcze jedna nasza córa?
Okej. Dobra. Fajnie. Tak, nowa wiedza. Okej. To nie jest aż tak ważne w tym momencie. Dla mnie ważne będzie na przykład aromatyczne piwo i laboratorium chemiczne. Ty i ty. Bo żelaza to trochę trzeba namagazynować. Ulepsz za 140. Trochę kusi. Nie przeczytałem. Czy już ich najechali? Czym ty dysponujesz? Niczym. Zresztą jak ja. No trochę lipa. Zdobyliśmy trochę świętych pierścieni. Fantastycznie. Mało pierścieni. Okej. Nagródźmy go. Gorzelnię trzeba zdecydowanie ulepszyć. Te moce przerobowe muszą wzrosnąć. Jak i również bym rozbudował młyn. Żeby mieć czym handlować oczywiście, nie? Oczywiście powinienem zbudować również plac treningowy, ale mnie na razie na niego nie stać. Myślę, żeby jeszcze ulepszyć gorzelnię.
Podsumowanie. Dobra, co my tu mamy? Jest jakaś panna na wydaniu. Ja pierdolę. Okej.
Nialaf o nodi on your
Słuchajcie, nie wygląda to dobrze. Strasznie drogo. 990. Czy nasz handel jest dalej aktywny? Tak. Nie potrafię wspólną wioskę, więc liczba produkowanych zmniejsza się o połowę, ale to mnie trochę nie dotyczy. 27 będą kupować. Wyślę posłańca. Tu też w sumie potrzebują mąki. Kri. Okej, to nie, to w tym momencie jest słabo.
Gavlau Yimidrin Maul.
Okej, potrzebujemy jakiegoś gnoja mocnego.
Niad.
Trzeba się zbroić. To nie wygląda dobrze. Ale tym będę się martwić chyba już w kolejnym odcinku. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zalecam do lajkowania i subskrybowania. Można też zostawić komentarz. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.